Dzień dobry, dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o moim nowym programie, który będzie nazywał się Nomen Omen, nie uwierzycie? Bosacka daje radę. Bardzo podoba mi się ten tytuł, sama go wymyśliłam, dlatego że ma podwójne znaczenie. Po pierwsze daje radę, czyli daje porady, ale też daje radę, no bo w każdej sytuacji, także tej życiowej, sobie poradzę. I ten program w Kanale Plus można oglądać albo już za chwilę, albo już właśnie jest emisja. Nie mogę tego powiedzieć dokładnie, bo nagrywamy to troszeczkę wcześniej. Jednym z odcinków będą gołąbki. Wiecie, że kiedy byłam mała, to ja myślałam, że naprawdę gołąbki to są gołębie, czyli ptaki w liściach, zawinięte w liściach. I muszę powiedzieć, że niewiele się myliłam. Dlaczego? Dlatego, że prawdopodobnie kiedyś we Francji właśnie gołębie zawijano w liście i podawano na stół w liście kapusty włoskiej czy takiej kapusty zwyczajnej. Czyli ta nazwa może się wywodzić właśnie stąd. Ale dzisiaj zrobimy, muszę włączyć sobie kuchenkę, gołąbki wegetariańskie, bo to jest rzeczywiście problem. No, zrobienie gołąbków takich mięsnych możemy wykorzystać wołowinę, możemy wykorzystać wieprzowinę, cielęcinę, w zależności od tego, co lubimy. No ale gołąbki wegetariańskie muszą mieć bardzo dużo smaku, muszą być rzeczywiście pyszne, żebyśmy chcieli je zjeść. Ja kocham bakłażana, zwanego też z francuska oberżyną, i pokroiłam go w taką malusieńką kosteczkę. Będę go partiami podsmażać na patelni. Dlaczego podsmażam partiami? Dlatego, że bakłażan chcę, żeby był taki lekko chrupiący, ale nie wchłonął za dużo tłuszczu i nie puścił wody, bo jeśli puści wody, to zrobi nam się po prostu kapeć. Dlaczego podsmażamy bakłażana? No, bakłażan należy do psiankowatych, w związku z tym nie możemy go jeść na surowo, podobnie jak ziemniaków. Wrzucam partiami kosteczkę, no i smażę sobie chwileczkę. Właściwie nie chwileczkę, tylko po prostu parę minut. Zobaczycie, jak będzie już taki brązowy, leciutko o leciutko podpalonym kolorze, wtedy już będzie bardzo smaczny i będziemy mogli z niego zrobić farsz. Kiedy bakłażan się smaży, mogę zrobić pozostałe dodatki. Tutaj mam orzechy włoskie. Inspiracją do tego przepisu, który sama wymyśliłam, jest taka potrawa gruzińska, czyli plastry bakłażana z pastą właśnie z orzechów włoskich. Wezmę garść tych orzechów, może ciut więcej, i po prostu je posiekam. Lubię, kiedy w gołąbkach to nadzienie nie jest takie do końca gładziutkie, kiedy troszkę się z tym nadzieniem zmagamy i musimy pogryźć.
Dobra, przesypię te orzechy do miseczki, bo tutaj będę mieszać całe nadzienie. Mogę już w tej chwili też wbić jedno jajko, które nam to wszystko przepięknie zwiąże. Dodam troszeczkę bułki tartej, a tu bakłażan nabiera rumieńców. Na końcu smażenia bakłażana dodam jeszcze trochę cebuli, która zawsze dodaje smaku. Smażona cebulka to jest to, co wszyscy lubimy, dlatego że ona na patelni daje, jak jest podpieczona, daje bardzo dużo tego smaku umami. Pachnie. Kochani, bakłażan jest usmażony. Ja go przełożę, żeby ten tłuszcz odsączyć i musimy chwilę poczekać, żeby on sobie razem z tą cebulką tutaj odpoczął, żeby nadzienie po prostu nie było zbyt gorące, bo nam się jajko, białko jajka zetnie, no i nie będziemy mogli też formować naszych gołąbków. Dobra. Stuć się tu, dzieciaku. O, bardzo ładnie. Jakieś 10 minut. Dobra, bakłażan sobie odpoczął, czas robić gołąbki. Pamiętacie, tutaj mam pokruszone orzechy włoskie, trochę je posiekałam. Jest jajko, jest trochę bułki tartej, która nam to wszystko ładnie sklei. Dodaję podsmażonego bakłażana razem z cebulką. Wiem, wiem, nie wygląda to pięknie, ale uwierzcie, naprawdę będzie smaczne. Hop. I teraz musimy wszystko razem dobrze przyprawić. Po pierwsze, dodam trochę kwasu, czyli trochę koncentratu pomidorowego. Bakłażan i pomidory to jest bardzo dobre połączenie. Po drugie, czosnek. No jakieś dwa ząbki przeciśnięte, w zależności od tego, jak naprawdę lubicie jedzenie dobrze doprawione. Tutaj mam, to Was zaskoczę, szczyptę cynamonu. To jest stary sycylijski sposób na podbicie smaku pomidorów i bakłażana. Trochę pieprzu, trochę kminu rzymskiego sproszkowanego, bardzo go lubię. Oczywiście musi być sól, żeby było smaczne. I szczypta gałki muszkatołowej.
I teraz tak naprawdę możecie sobie własne mieszanki przyprawowe zrobić i tak to nadzienie pokierować, tak jak lubicie. Dobra, nadzienie mieszam, dobrze. O, orzechy będą nam chrupały pod zębami i właściwie nadzienie jest gotowe do nadziewania. Masło maślane mi wyszło, no ale cóż. Dobra, i teraz patrzcie. Tutaj jest ze mną kapusta włoska, ale możemy oczywiście użyć normalnej, naszej klasycznej kapusty białej. Ja włożyłam ją do bulionu warzywnego, no bo gotuję dla wegetarian, nie wkładamy do rosołu. Właściwie na jakieś 5-7 minut. I mam teraz takie liście, które już mi wystygły i które są miękkie i mogę zawijać gołąbki. Ale uwaga! Świetny sposób to są takie liście lekko zwilżone, żeby włożyć je do mikrofali, jeśli mamy mikrofalówkę. I też mniej więcej po minucie one znów są właśnie w takim stanie, czyli są zmiękczone i bardziej zabarwione. To, co jest bardzo ważne w robieniu gołąbków, to musimy pozbyć się tych takich twardych włókienek, które są tutaj, ale jednocześnie nie spowodować, że zrobią nam się w tych włókienkach dziury. Patrzę, czy to się będzie dobrze zawijało. W zasadzie już tak. O, dobrze. Tu mam jeden listek. Tutaj wycinam następne włókno, bardzo delikatnie, żeby nie przeciąć w całości. Jeśli ten ogonek jest tutaj taki gruby, możemy go nawet troszeczkę wyciąć. Który jeszcze? O, ten poszarpany. Ten też nie za bardzo. Ten. Piękny jest, jak stop model. Dobra. Wycinamy. Wytnę też tę końcówkę i mam. Chciałam Wam dzisiaj oto przedstawić nowy sposób zawijania gołąbków. Jest to sposób wschodni. Tego nauczyły mnie Ola i nauczyła mnie Tatiana oraz Natalia, Ukrainki, które u nas mieszkały. I teraz patrzcie. Nie zawijamy w pakiecik, tak jak u nas się zwykle gołąbki robi, tylko zawijamy w rożek. Czyli dajemy, tu Krzysiu musisz bardzo ładnie pokazać, na skrzydełku dajemy takie oto nadzienie i zawijamy w trąbkę dookoła, tak żeby powstał nam taki oto śliczny rożek. Tak? I potem wciskamy tę kapustę do środka. O, i w ten sposób powstaje nam taki oto pakiecik. Pakieciki kładziemy na patelnię.
I znowu po jednej stronie listka kładziemy nadzienie i zawijamy w trąbkę. W taki, można powiedzieć, rożek, jak dzieciom się pakuje czasem cukierki. O, następny mamy. Śmieszne strasznie wychodzą, bardzo ładne są i mają taką inną zupełnie formę. I też one się trudniej rozwijają, tak? Kiedy je będziemy dusić albo piec, to nie będą nam się tak bardzo rozwijały jak te nasze tradycyjne gołąbki. Moja babcia też robiła w ten sposób, że zawsze te tradycyjne gołąbki jeszcze podpiekała na patelni, podsmażała na maśle, czyli dodawała jeszcze więcej smaku, co prawda, no ale też więcej tłuszczu. I one wtedy, jak już miały podpieczoną tę kapustę, no to tak mocno się nie rozwalały. A te, zobaczcie w zasadzie jakie piękne, siedzą sobie w całości. Dobra, ostatni. Oczywiście w takich pracach mogą nam też pomagać dzieci, bo takie prace kuchenne bardzo często stymulują tak zwaną motorykę małą. Ja wiem, bo ja skończyłam polonistykę, też Wydział Literaturoznawstwa, ale <laughs> również Wydział Nauczycielski i ta motoryka mała polonistko jest bardzo ważna dla dzieciaków i można się tego naprawdę nauczyć. Zobaczcie, jakie piękne są te gołąbki. I teraz, uwaga, uwaga, te liście kapusty sobie zużyję i zrobię sobie z tego po prostu kapustkę z koperkiem, będzie pyszna. A tu będę musiała zalać to tym bulionem warzywnym, w którym gotowałam liście kapusty. Ale zanim to zrobię, dodam do niego jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, a właściwie dwie. Po pierwsze dodam trochę koncentratu pomidorowego, który nada kwaśności. A po drugie, zobaczcie, tutaj namoczyłam orzechy włoskie, więc przełożę je teraz do pojemnika. Po co to robię? Po to, żeby zagęścić sos. Zaleję lekko tym bulionem wymieszanym z koncentratem, bulionem warzywnym. I zmiksuję na gładko, żeby sos był po prostu, żeby nie dodawać mąki, żeby był zawiesisty. Taki w miarę zawiesisty. Dobra. Jeszcze jest trochę mało słony. Jest lepiej. I teraz dodam ten bulion wymieszany z koncentratem. Chodzi o to, że te gołąbki będą się w tych wszystkich pysznych sosach dusić. I co robię? Zalewam No i słuchajcie teraz, odpalamy i dusimy gołąbki pod przykryciem. No, w zależności od młodości kapusty i w zależności od pory roku, jak te liście są twarde, ja myślę, że między 20 a 30 minut na małym ogniu możemy je przewrócić oczywiście na drugą stronę, żeby te liście kapusty się równomiernie udusiły. Słuchajcie, gołąbki w zasadzie już są gotowe. Ja je po prostu wyłączę. O, piękne są piękne. Trzeba doprawić ten sos w zależności od tego, jaki macie bulion, tak? Jeden jest bardziej słony i aromatyczny, drugi jest bardziej mdły. W związku z tym musimy po prostu popracować trochę więcej koncentratu, może trochę czosnku, może trochę innych przypraw, trochę pieprzu i mamy gołąbki. Dobra. I teraz do tych gołąbków wezmę jeszcze natkę pietruszki. O. Posiekamy ją. Wyciągniemy gołąbeczkę, duś, duś, gołąbki, hop, hop. Tak jest. Może takiego blondasa sobie jeszcze tutaj wezmę. Do tego sosik. I oczywiście może być kasza. Do takich orientalnych gołąbków chętnie kasza bulgur. Albo kuskus może być. Albo po prostu jemy sobie z pitą. Na to nateczka. Troszkę orzechów pokruszonych. I panie, danie jak z najlepszej wegetariańskiej restauracji. To był kanał EkoBosacka. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, oglądajcie mój program w Kanał Plus. Bosacka daje radę. No i koniecznie takie wegetariańskie gołąbki przygotujcie.